Na święto naszych małych bohaterów przyrody, na Dzień Pszczoły zaprosiło Rosnówko. Odbył się tam festyn edukacyjno-integracyjny.
Bez pszczół nie ma życia. Jeśli pszczoły wyginą, to cała ludzkość również wyginie, dlatego to jest tak istotne, aby edukować młodzież, edukować dzieci, ale edukować nas wszystkich dorosłych, jak, jak to jest niezwykle ważne stworzenie dla, dla całej ludzkości, dla całej Ziemi.
W programie festynu znalazły się między innymi warsztaty i zajęcia kreatywne z pszczołą w roli głównej, kiermasz rękodzieła, strefa gastronomiczna, konkursy gry i zabawy.
No, udało nam się dowiedzieć na pewno, jak się robi wianki, świeczki, tak. E, jak też można zrobić taką torbę z wykorzystaniem tutaj e, naturalnych jakichś e, kwiatów, więc no, na pewno fajna dawka wiedzy i zabawy.
Dzień Pszczoły w Rosnówku zorganizowany został już po raz trzeci. Projekt realizowany jest w ramach budżetu obywatelskiego.
To pokazuje, że budżet obywatelski jest e, o tyle ważny, ponieważ no, jako gmina e, organizujemy przedsięwzięcia, których chcą mieszkańcy. Nie których chcą decydenci, a, a które są ważne dla mieszkańców. Jest to o tyle e, ciekawy, że jest to festyn edukacyjny. Jak widać, to się spodobało dzieciom, dorosłym i jak zresztą widzimy, e, wszystkie warsztaty, wszystkie zajęcia cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Zresztą po raz trzeci.
Zwieńczeniem festynu było wspólne sadzenie drzewek, co stało się tradycją imprezy. Festyn zorganizowany został już po raz trzeci i na stałe wpisze się w kalendarz imprez gminnych.